Cześć wszystkim, Natalia Skibińska, Pasja Human Microbiome. Witam serdecznie panią doktor nauk medycznych Marię Bartoszewicz, Gdański Uniwersytet Medyczny.
Dzień dobry wszystkim.
I dzisiaj porozmawiamy sobie o dosyć uporczywej przypadłości, która czasem się zdarza. Z uwagi na sytuację panującą, podróże raczej znajdują się w sferze naszych marzeń, ale oczywiście jeżeli jak gdyby będzie znowu możliwe podróżowanie, to pewnie większość z nas wybierze się czy to za granicę kraju, czy nawet jeszcze dalej. I teraz zatrucia pokarmowe, jak i biegunka podróżnych to jedne z najczęstszych problemów zdrowotnych, które nękają podróżujących. W ciągu pierwszych tygodni pobytu w pewnych konkretnych krajach tropikalnych biegunka przytrafia się mniej więcej co drugiemu podróżnikowi, a powszechność tej przypadłości sprawiła, iż doczekała się licznych, dosyć barwnych, lokalnych określeń. Pani Mario, gdzie najłatwiej o tę wątpliwą przyjemność?
No rzeczywiście ta zmora, jaką jest biegunka podróżnych, no to przede wszystkim może się nam pojawić w krajach, tak jak mówiłaś, tropikalnych, czyli Afryka, Ameryka Południowa, Azja.
<laughs>
O, w Azji może tylko Japonia i Korea Południowa, to kraje o wystarczająco wysokim standardach, o wystarczających standardach higienicznych i tam możemy się tego nie obawiać. Oczywiście kraje tropikalne to takie pojęcie trochę ogólne, ponieważ biegunka podróżnych przytrafia się także w Turcji, w Egipcie, w Hiszpanii, nawet w europejskich krajach może dojść do zatrucia pokarmowego, które będzie się objawiało właśnie jako biegunka podróżnych. W zasadzie wszędzie, jeżeli udamy się tylko do innej strefy, gdzie występują bakterie, z którymi naturalnie się nie stykamy, tam również możemy doznać takich objawów.
No.
Może być to właśnie biegunka podróżnych i wcale nie musi być to daleka podróż.
A jakie czynniki predysponują właśnie do wystąpienia biegunki podróżnych?
Nieostrożność na pewno, ale mówiąc poważniej, wiek jest tu głównym czynnikiem ryzyka. Częściej będą chorować dzieci i osoby starsze. Oczywiście chodzi tutaj o indywidualną odporność.
A jakie objawy oprócz tego oczywistego jeszcze towarzyszą właśnie podróżnym?
Pamiętajmy, że biegunka podróżnych to w zasadzie nie jest choroba, to jest zespół objawów żołądkowo-jelitowych, czyli oprócz tej oczywiście biegunki to będą i nudności, wymioty, bóle głowy, może się dołączyć gorączka.
I ile może potrwać taka biegunka właśnie?
Jeżeli zarazimy się gdzieś bakteriami powodującymi taki rozstrój żołądkowo-jelitowy, no to okres wylęgania się tych objawów tej choroby, no już mówmy tak, no to jest jakieś 2-4 dni. Może to potrwać, jeżeli już dojdzie do pełnoobjawowego obrazu tej choroby, jakieś 3-4 dni, może nawet czasami trochę dłużej. Z reguły biegunka podróżnych spowodowana przez wirusy trwa krócej, 2-3 dni, biegunka wywołana przez bakterie trwa dłużej.
Czy podczas trwania tego stanu, na jakie produkty powinniśmy uważać, a jakie należałoby spożywać?
I oczywiście biegunka, czyli ten podstawowy obraz, to jest sytuacja, która może nas doprowadzić do odwodnienia. W związku z tym trzeba dbać o to, żeby uzupełniać elektrolity i płyny. Mamy tutaj do dyspozycji wodę może nie, bo to te kraje tropikalne, ale soki owocowe, chociażby one są dość bogate w potas. Jeżeli powinniśmy jeszcze uzupełniać sód, więc te napoje powinny zawierać trochę soli, w związku z tym można troszkę soli dosypać nawet do wody. Bardzo dobrym takim remedium na biegunkę był chyba i jest rosół drobiowy. Kiedyś nazywano to bulionem, taki wywar gotowany z kurczaka przez tydzień. Oczywiście nie mówię, że bez przerwy, że cały czas w ciągu tygodnia, ale tak przez tydzień gotowany po kilka godzin dziennie. To był naprawdę ekstrakt, który zawierał wszystkie potrzebne nam minerały. Oczywiście czasami trudno rosół drobiowy w krajach tropikalnych, ale to może taka ciekawostka. Przede wszystkim dbajmy o uzupełnianie płynów.
Czy biegunką podróżnych można się zarazić?
Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy sobie najpierw wyjaśnić, czym jest choroba zaraźliwa, a czym choroba zakaźna. Choroba zakaźna to choroba wywołana przez takie czynniki jak bakterie, wirusy czy powiedzmy pierwotniaki, a choroba zaraźliwa to jest choroba, która przenosi się z człowieka na człowieka. W przypadku biegunki podróżnych, jeżeli to jest biegunka spowodowana przez bakterie, najczęściej to są enterotoksyczne Escherichia coli, jeżeli ktoś będzie pielęgnował tego chorego i nie zachowa jakichś wysokich standardów higienicznych przy tej pielęgnacji, to może się zdarzyć, że te enterotoksyczne Escherichia coli mogą zostać na rękach czy w inny sposób przeniesione do drugiego człowieka i w tym sensie można przenieść te bakterie dla innej osoby i ona również dozna tych objawów, które określamy jako biegunka podróżnych. W tym sensie można się zarazić tą chorobą.
A czy możemy jakoś zapobiec występowaniu biegunki?
No oczywiście, tutaj nie jest to wcale aż takie trudne. No przede wszystkim trzeba uważać na to, co pijemy i co jemy. Woda jest kluczowym czynnikiem, na który powinniśmy zwracać uwagę w takich krajach, co do których mamy wątpliwości co do jakości tej wody. I nie można tutaj zapomnieć o tym, że o ile ludzie pamiętają o tym, żeby pić przygotowaną wodę, to czasami zapominamy, że prysznic czy zwyczajne mycie zębów to jest również moment, w którym my możemy zakazić się tymi właśnie bakteriami. W związku z tym nawet do mycia zębów powinniśmy używać w takich krajach wody przygotowanej, a pod prysznicem nie otwierać ust i nie pić tej wody.
To podsumowując, o czym należy pamiętać?
Pamiętajmy o tym, że przede wszystkim chodzi o to, żeby nie zepsuć sobie tej podróży. Więc na wszelki wypadek zabieramy ze sobą apteczkę, w której mamy środki przeciwbiegunkowe, najpopularniejsze, bardzo szeroko dostępne na rynku. Zabieramy również środki, którymi będziemy w razie ewentualnej biegunki podróżnej mogli się posłużyć w celu zrównoważenia ubytku płynów, czyli i elektrolitów, czyli to są popularne też chyba nie leki, preparaty, które rozpuszczone w wodzie popijamy i w ten sposób uzupełniamy płyny. Chyba to wszystko. Pamiętajmy o tym, że bakterie w zasadzie mogą się znajdować, te szkodliwe bakterie mogą znajdować się w wielu różnych miejscach, na wielu różnych powierzchniach. Jeszcze możemy dodać, żeby pamiętać o tym, że jeżeli chcemy zjeść pyszne tropikalne owoce, no to wybierajmy te, które mają grubą skórkę, które to owoce sami osobiście z tej skórki obierzemy i zjemy.
Bardzo dziękuję Pani Mario.
Dziękuję również.
I Wam również dziękuję. Zapraszam Was za tydzień do obejrzenia kolejnego odcinka. Zapraszam do naszych social mediów. Zapraszam również, żebyście zostawiali komentarze pod filmami czy w naszych mediach społecznościowych. I jeżeli chcielibyście, aby temat Waszej dolegliwości był tematem kolejnego odcinka, napiszcie do nas, zostawcie informację. I co mogę więcej powiedzieć? Trzymajcie się zdrowo!
Trzymajcie się zdrowo.